Pomagam moim kolegom codziennie. Gdy czegoś nie wiedzą, gdy nie mają dostatecznej wiedzy, staram się uzupełniać, wspierać ich.
Nie ma czegoś takiego, że człowiek jest pozostawiony sam sobie, tak, bez pomocy.
W każdej chwili mogę podejść, zapytać, zawsze dostanę pomoc i powiem więcej. Wtedy, kiedy robię coś nie tak, a inni to widzą, to też mi to potrafią powiedzieć. Potrafią zwrócić uwagę i powiedzieć, słuchaj, ale no może trochę jednak inaczej, w tę albo w drugą stronę.
Zawsze mogłam na nich liczyć. Nie zdarzyło mi się do tej pory, żeby ktoś odmówił mi pomocy.
To jest dla mnie bardzo ważne. To, że wspólnie się wspieramy, to, że ja mogę liczyć na osoby, że współpracujemy ze sobą.
Tak samo jak my pomagamy każdego dnia, tak samo każdego dnia ktoś nam pomaga, bo też potrzebujemy jakiejś wiedzy.
Pomoc koledze jest to zwykła czynność, którą może na co dzień nawet nie dostrzegamy. Jest to zwykłe podanie taśmy, przytrzymanie mebla. Nie są to rzeczy jakieś wybitne. Podwiezienie kolegę do pracy lub kolega został na godzinach, nie ma transportu powrotnego. Zwyczajnie go zbieramy. Trzeba sobie pomóc. Jest to obowiązek człowieka, moim zdaniem.
Czym jest biznes bez uczuć? Rozmawiamy i pracujemy z ludźmi, a nie z maszynami. No może w części tak, bo mamy automatykę na highwayach, ale mimo wszystko to jednak praca z ludźmi.
Szacunek jest dla mnie otwartością, szczerością i uczciwością wobec danej osoby.
Jest respektowaniem czyjegoś zdania. Nawet jak nie zawsze się z nim zgadzamy, to trzeba go przeanalizować i znaleźć albo wyodrębnić z niego jakieś najważniejsze rzeczy, żeby zawsze to słowo, które ktoś mówi, było przez nas przeanalizowane.
Jak przyszedłem tu do pracy, byłem na tyle młody, że było to dla mnie trochę szokiem, tak, że do dużo starszych kolegów musiałem, nie musiałem, powinienem mówić na ty. A teraz uważam, że jest to świetne, buduje lepsze relacje, wydaje mi się.
To jest to wzajemne respektowanie się, a wzajemne uznawanie swojego miejsca w czasie i przestrzeni. To jest zgoda na to, żeby każdy mógł być taki, jaki chce, żeby był.
Tak, wielokrotnie się zdarzało, że na prośbę koleżanki bądź kolegi z wielką chęcią i bezproblemowo zgadzałam się na zastąpienie.
Bez problemu znajdowałem chętną osobę, która w razie potrzeby mogła za mnie przyjść do pracy.
Jeżeli jest potrzeba wzajemnego wspierania się i nie wiem, dnia wolnego, bo coś się dzieje z dzieckiem, z mężem, tak, no to jak najbardziej.
Koledzy, koleżanki, wspieramy się, więc zawsze jesteśmy dla siebie życzliwie nastawieni i to w zasadzie, co mnie uderzyło podczas podjęcia tej pracy tutaj, to bardzo duża życzliwość, serdeczność i otwartość. Nie ma problemu z elastycznością, nie, jest duża otwartość i życzliwość.
Dla mnie otwartość jest wtedy, kiedy mogę zwrócić się do drugiej osoby z jakimś problemem, potrzebą i ta druga osoba mnie wysłucha.
Mogę być otwarty, mogę słuchać, mogę być szczery, mogę powiedzieć to, co myślę, a bezpośredniość to nie mówię o wszystkim, tak naprawdę wszystkim dookoła, tylko mówię tej konkretnej osobie, której to dotyczy.
Bezpośredniość jest dobra przy kontaktach z kierownikiem bądź z podwładnymi, kiedy przekazujemy polecenia do wykonania. Wtedy najlepiej jest być bezpośrednim.
Dla mnie otwartość, uczciwość, szczerość, bezpośredniość są ze sobą powiązane.
Ludzie są tak przyjaźni, że zawsze wysłuchają. To też jest fajne, że ludzie zwracają na to uwagę i jeżeli widzą, że nie chcesz rozmawiać, to nie będą naciskać, a z drugiej strony, kiedy widzą, że potrzebujesz tej rozmowy, to dają ci do tego przestrzeń.
Myślę, że mogę tak określić firmę JYSK jako moją drugą rodzinę, moich przyjaciół, bo jest tu wiele osób, z którymi mam bardzo dobry kontakt, z którymi się często spotykam poza pracą i do których naprawdę mam wielką sympatię i życzliwość.
Ja na przykład takiego czegoś bardzo potrzebuję, że ktoś podchodzi i się pyta, czy wszystko jest ok. I ja również staram się tak robić.
Zdarzyło się niejednokrotnie, że miałem gorszy dzień i z gorszym humorem przychodziłem do pracy.
Wtedy jak najbardziej znajomi, czy to ciekawą rozmową, czy jakąś śmieszną historią, poprawili mi ten humor.
Jak mi poprawili? Żartem. Czasami wystarczy tylko uśmiech.
Poprawa humoru to jest zwyczajnie proste, dobre słowo, które człowieka buduje, które, no to jest wsparcie, to jest automatycznie, jeżeli ktoś do ciebie podchodzi i wspiera cię w jakiś sposób, to już jest samo w sobie elementem, który buduje, poprawia humor, daje uśmiech na twarz.
Wartości Jyska to są wartości uniwersalne. To nie są wartości, które założyciel Lars Larsen wymyślił sobie i stworzył, powiedział, o tak będzie. Nie, to są wartości uniwersalne, które zostały przez Larsa Larsena dobrane w ten, a nie w inny sposób, aby mieć pewność, że pracujemy z dobrymi ludźmi.